W świecie Daniel Martyniuk widać wyraźną zmianę tonu. Po burzliwym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, który przyniósł mu medialne afery, publiczne konflikty i głośne wypowiedzi pod adresem rodziny, początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku upływa w znacznie spokojniejszej atmosferze. Zamiast kolejnych kontrowersyjnych wpisów czy emocjonalnych relacji na Instagramie, Daniel postanowił pokazać zupełnie inne oblicze ojca skupionego na życiu rodzinnym. Na jego profilu pojawiło się nowe zdjęcie z synem Florianem. Fotografia, na której widać malca w kołysce, wpatrzonego w tatę i obiektyw aparatu, wywołała zaskoczenie wśród obserwatorów. Jeszcze większe emocje wzbudziły krótkie, ciepłe słowa, które Daniel kierował do syna, zupełnie odbiegające od znanego dotąd strumienia świadomości, z którego był kojarzony. Nowe zdjęcia i aktywność w mediach społecznościowych rodzą pytania, czy to chwilowa przerwa, czy początek realnej zmiany? Wielu fanów i obserwatorów zastanawia się, czy dwa tysiące dwudziesty szósty rok okaże się dla Daniela Martyniuka przełomem i czy skupi się on na roli ojca oraz spokojniejszym życiu z dala od medialnych konfliktów.